w którym padnie człowiek, który go niesie. I mogą nie go nieść się... tylko człowiek z tej ekipy, z tej drużyny. A są można pływać? Nie wiem. Chyba indypendent. No, chyba mają za bólem Jakie? Amerykańskie? Pozwyczaj angielskie Independent być. Indypendent tak? No. Ja no, tak, e... no, nie wiem, co oni mają akseli... Akseli. Akseli, akseli. amerykańskie, czy angielskie. Nie, nie wiem, nie, no to jeśli Independent ma to oni mają amerykańskie. Jednym to słowem strzelamy do wszystkich, tego co się <laughs> rusza, Oprócz siebie. nas. No dobra, ale jak nie ta nie torba? No to dobra. Nie no wiem jak to nas wybiorą, bo oni nie mogą stoić naszego respa. Do to całe mógł mógł zadanie biorę. jest na tym polega, żeby oni musieli... My się nie możemy stąd ruszyć, tak? Nigdzie. tylko to się ruszyć. To jest nasza baza w tej chwili. A, to jest no. No. pod lasem. To jest chyba na bo nie To rozejrzyjcie się. To... Ja widzę, że po prostu na tych zasadach i tak będzie jeden wielki burdeł. <grym> Dlatego <grym> się ja się starałem jakąś tam y, taktykę opracowywać, ale w chwili, gdy z tej taktyki co drugi wypadł, już nie miało sensu. Po prostu zajmijmy pozycję i brońmy się. I to jest chyba najprostsza taktyka. To jest różna, Dowiedz się, ile jeszcze Bo czasu mówię, będzie. Tak, to, się, od której zaczynamy i wracam. Wam zależy na torbie, im zależy na torbie i im zależy na torbie. Nie wiadomo, kto ją ma i która im przyda Aha, no to, to okej. Okay. Hmm. あのグロフグロフグ。 My life be like... can't hey. candy. Reflect on all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions <laughs> I'm used to Find finding comfort in the zones. of class the bones I can lose to. A mountain is Fontaine Spinning in monsoon and grinning high this high This blows about why I came. Rolling down the hills cause life's a hassle. Encircled circle by my folly like a moose around the castle. Stay blue. Catch a second wind, thin if the air I breathe. Teary eye nose running, wipe the snout of my sleeve. I'm calling on the savior to be all that I need. Please forgive me, my behavior had me lost in life's speed. my all and giving up the highs and lows, paths and roads i chose in the cold I froze, trying to ease my walls in this world of sin. Closed to thin the fence, so the God I send words of help to win he growing less so deep letters can never express. So the sounds of ooh ah beneath my I I can't believe Ride round, baby, ride round like a record. Baby, ride round, round round. You spin me right round, baby, ride round like a record. Baby, ride round, round round. You spin me right round, baby, ride round like a record. Baby, ride round.